Już lepiej. Kurwa, co ja zrobiłem? Co to było? Co to kurwa jest? O ja pierdolę. Aha. Odpaliłem. Akumulator. Regulator, czy jak? No będzie hardcore pewnie. Eee, co będzie się działo, już to czuję, kurwa. Wyskakuj, szmato. Czy tam chuju, mydlaku. Za tymi drzwiami coś będzie. Zrobię krok w przód lub do tyłu. Zapo- dziwka. Dobrze wolna jest. Przypierdolić dobrze. Pozamykane. Kurwa. O, spluwa jest. Hmm. <coughs> Kurwa. Dzięki. Kolejna spluwa? Hmm. Ale pusta. O, steryda. Trzeba wziąć. Kurwa, więcej miejsca chcę do kurwy nędzy. Chuj, tam nie czytam. Coś tam doktor. Mydło. <clears throat> Tu coś pewnie będzie. A jak? To było kurwa do przewidzenia.
I ten skurwysyn tu będzie. Pustowaty coś. Dobra, życie jest, nieźle. Może przeżyjemy. Myślałem, że będzie gorzej. Dobra, idziemy tam. O kurwa. Już pojebany ten potwór. Z Notre Dame. Drop. O, to ja rozumiem. Tylko że jest trochę kurwa ciemnowato. Sterydy. Gdzie ja mam wsadzić się w dupę, kurwa? Właśnie jest najgorsze, no kurwa, z tym ekwipunkiem. Światło muszę mieć, nie? Znaczy mogę nie mieć, ale będzie ciężej przychodzić. Wy nic widzieć nie będziecie, nie? Więc chujnia lekka. Teczka. Będę starał się z shotguna walić, jak coś zauważy. Coś godne do ujebania. Żeby wyszczelić jak najszybciej amunicję z shotguna. Bo pistolet ogólnie jest uniwersalny, nie? Kurwa. Wiecie co? Nie chuja widzę. Kurwa, nie chuja nic nie widzę. A słyszę te dziwki. <clears throat> Słyszę, kurwa. Słyszę te kurwy tutaj aż. <clears throat> Może... Door blokad? Idziemy na górę, chuj tam. Będę musiał shotguna wy wyjąć. O, jest dziwka.
A. Może jeden, dziewięć, dziewięć, zero, tam było coś jeden może. Albo dwa. Zera nie ma. A no to chuj, jak nie ma zera to... Nie, nie ma zera, tak? Nie ma. A, coś wymyślimy. <clears throat> No kurwa ciemno jest. Nie powiem gdzie. No i te sexy okrzyki są zajebiste. Czy hasła szukać? dwa zero zero dziewięć dwa zero dziewięć. O, gada do mnie.
What the fuck do you want? You're crazy.
Come closer. Come closer.
I can't. There's a big fucking gate in the way.
That's why I want you to come closer. I'll help you open it.
How?
I need a gun.
You got a gun! The subway. The guy you shot, remember?
I want a new gun.
Look, just open the gate.